A Jarek z dziewczynami wybiera się oczywiście do kliniki medycyny estetycznej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Aneta Bembenek.
Dobry.
Aneta Bembenek.
Przyprowadziłem pani dwie piękne kobiety.
Witamy w naszej klinice i zapraszamy.
Ja sobie tutaj pochilluję i zostanę, a wy jesteście w dobrych rękach, chodźcie.
Dziękujemy.
Zapraszam.
Powodzenia.
Dzięki.
Zacznijmy od tego, co panie sprowadza do naszej kliniki. Może pani Ania.
No, chciałabym trochę poprawić stan swojej cery. Ja przede wszystkim mam problem z przebarwieniami. No i generalnie też myślę, że bardzo chętnie usłyszę od pani o jakiejś propozycji.
No dobrze, więc jeśli chodzi o przebarwienia, to możemy tutaj podziałać laserem, zlikwidować też trochę drobne zmarszczki wokół oczu i to jest taka moja propozycja, którą bym dała dla pani. Delikatnie chciałabym wypełnić pani usta i chyba celem poprawy jakości skóry zaproponowałabym mezoterapię.
No super, brzmi bardzo dobrze to wszystko, co pani mówi.
Przejdziemy do pani Moniki. Co pani najbardziej przeszkadza?
Mam problem z naczynkami wokół nosa pękającymi, także to jest mój główny problem. No i ewentualnie coś z nawilżeniem czy ujędrnieniem skóry, szczególnie czoła, bo tam się pojawiają problematyczne rzeczy.
Jeśli chodzi o rumień, możemy w okresie letnim zrobić bardzo delikatną procedurę laserową. Zaproponowałabym pani też coś na poprawę jakości skóry, czyli na przykład zabieg radiofrekwencji mikroigłowej. I tutaj też poprosimy o pomoc naszą panią kosmetolog. Delikatnie zniwelowałabym mimikę w górnej części twarzy, czyli kurze łapki i może troszkę czoło. I tutaj zastosowalibyśmy toksynę botulinową. Chyba bym też pokusiła się o delikatne wypełnienie bruzd nosowo-wargowych. I to zrobilibyśmy kwasem hialuronowym. Takie moje propozycje.
Okej. Okej.
Obie pacjentki są pacjentkami młodymi, więc nie wymagają bardzo inwazyjnych procedur. Tutaj głównie skupiamy się na tym, żeby poprawić jakość skóry, może bardziej profilaktycznie zadziałać, więc wszystkie nasze zabiegi są w tym kierunku. Zrobimy mezoterapię, czyli to nawilżenie skóry. Zmyję część znieczulenia, zrobię tą stronę i potem dopiero zmyję tamtą, dobra? To są mikronakłucia z użyciem kwasu hialuronowego, których celem jest nawilżenie, uelastycznienie i poprawa jakości skóry. Teraz podam botoks tutaj w kurze łapki, 3 ukłucia drobniutkie, nie powinno być ich czuć, bo powieka się ładnie znieczula. Poza tym wypełnienie ust, poprawa ich konturu. Będzie to bardzo subtelna zmiana. U pani Ani była bardzo mała górna warga, więc zależało nam na tym, żeby to było naturalne powiększenie i zaznaczenie tej wargi.
Robiłam w życiu dużo ekstremalnych rzeczy, aczkolwiek uważam, że to, co pozwoliłam zrobić sobie tutaj z moimi ustami przede wszystkim, jest najbardziej ekstremalne.
Ania, która nadal przepracowuje temat ust, trafia tymczasem do gabinetu kosmetolożki.
Pierwszym zabiegiem był Dermapen 4, który miał na celu stymulowanie skóry do przebudowy, ponieważ pani Ania zmaga się ze zmarszczkami w okolicy oka. Natomiast drugim zabiegiem był Krill Lift, czyli nieablacyjny frakcyjny laser, który miał na celu niwelowanie przebarwień. Jak odczucia?
W porządku.
W porządku?
Przed Moniką igły.
Dobra.
Znieczulimy się do wypełnienia bruzd nosowo-wargowych.
Mhm.
Dobrze, w międzyczasie ja zrobię botoks na czoło, jak będę się znieczulać.
Mhm.
I na końcu zrobimy sobie laser na naczynka.
Dobra.
U pani Moniki wykonaliśmy iniekcję toksyną botulinową po to, żeby troszkę zmniejszyć mimikę twarzy. W tych preparatach jest lignokaina, więc też te bruzdy będą takie sztywne przez jakieś 20 minut.
Mhm.
Drugim zabiegiem był zabieg wypełnienia bruzd nosowo-wargowych i to zrobiliśmy kwasem hialuronowym. Troszkę złagodzi nam rysy, nawilży, wypełni. Myślę, że pacjentka będzie bardzo zadowolona. Naczynka krwionośny, rumień na twarzy likwidowaliśmy laserem. Naszym celem jest zamknięcie tych naczyń. To 3-4 dni nie zmieniamy gwałtownie temperatur, czyli nie kąpiemy się w bardzo zimnej wodzie, nie opalamy się.
Mhm. Mhm.
Światło lasera tak uwrażliwia skórę na przebarwienia i otwieranie się nowych naczynek, że możemy uzyskać odwrotny efekt niż zamierzony.
Delikatne zaczerwienienie.
Wszystko w porządku?
Tak, czuję znieczulenie na pewno po lewej stronie.
To zaczerwienienie zejdzie dzisiaj na pewno do końca dnia. Znieczulenie to jeszcze z pół godzinki. Tak, no i ślady po wkłuciach, delikatny obrzęk na pewno będzie.
Mhm, tak czuję właśnie po jednej stronie mocniej.
Ja bardzo dziękuję.
Super, dziękuję. Dziękuję.
Pani Moniko, jak samopoczucie? W porządku?
Dobrze, super.
Super, także będziemy zaczynać nasz zabieg.
Mhm.
U pani Moniki wykonałam zabieg radiofrekwencji mikroigłowej, który jest połączeniem nakłuwania oraz fali radiowej, która ma na celu podgrzanie skóry, oczywiście kontrolowane. Zrobię pierwszy taki strzał próbny, aby pani wiedziała, z czym to się je.
Mhm.
Dobrze? Przykładam głowicę. Jak odczuwalność zabiegu?
Minimalna.
Minimalna. Ok. Celem zabiegu było uzyskanie gładkiej skóry, czyli niwelowanie zmarszczek oraz jej zagęszczenie, ponieważ pani Monika zmaga się już ze statycznymi zmarszczkami wokół czoła oraz okolicy oka.
Gotowe dziewczyny mogą się wreszcie zobaczyć.
Klapkiem.
Przepraszam, czy ja mogę tą koleżankę, z którą przyjechałam?
Która to pani? Przepraszam, nie znam.
Kim ty jesteś?
Ja jestem bardzo zadowolona. Myślę, że pacjentki, jak minie im pierwszy szok, obrzęk, zaczerwienienie, też będą bardzo zadowolone.
Nie śmiej się, poważny mamy być, bo to ma być smutny program, słuchaj, o metamorfozie, a my jesteśmy dopiero na początku i już się śmiejemy.
You make me feel good.